A, co to ciężki dzień. Jeszcze jest noc chyba. Uff, jeszcze się troszkę przejść. Albo nie wiem. Czekaj, sobie ułożę poduszkę. O. O, kamery popatrzę domu bezpieczeństwa. Yeah. Wszystko jest okej, safe też. Okej. Safe jest bezpieczny. Tutaj wszystko jest dobrze. O matko, kto tam był? A ja jestem, gdzie jestem? Tam jestem. Czekajcie, czekajcie. Tam jestem, tam jestem, tam jestem, tam. Tam jestem, tam jestem. Ale będzie interesuje. Ważniejsze jest <clears throat> zawsze przód. A tu jeszcze się troszkę przejdzie. Albo nie widzę, włączymy jeszcze. Dobranoc. O, Jezu, widzowie, ja się spóźnię do pracy. Ja miałam chyba na piątą. Nie wiem na którą. Szybko, szybko. Jezu, znaczy no nie do pracy, no ogólnie idę do szefa załatwić tam coś. Jezu, ja się nawet nie przebrałam, nie włączyłam lampek. Ojejku, co się działo? Jezu, co ja w nocy robiłam? Matko Boska. O, trzeba szybko, nie, ja się jeszcze nawet nie przebrałam w piżamę. Jezu, szybko, nie. O, co ja zrobiłam? Nie to, to, nie to i... To. Dobra, dobra, dobra. Dobra, trzeba się przebrać szybko. Tutaj szybko na górę. Szybko przebiorę się, przebiorę się. Pyk, pyk. Dobra, już jestem, szybko przebrana jestem. Szybko teraz do pracy, ale jeszcze walizka, Matko Boska. Szybko, szybko, szybko. Tu mam walizkę, okej, znaczy nie walizkę, tylko taką torebkę. Dobra, szybko idziemy, jeju. Bierzemy szybko, matko, ile tam ludzi się zebrało. Okej, bierzemy torbę i szybko biegniemy, biegniemy. Mam rozmowę dzisiaj. No, rozmowę mam. Znaczy, no nie mam rozmowy, ale mam chwilowy ten. Okej, tutaj, o matko boska. <clears throat> Dobra, popracujemy sobie. La, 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 la. I co to za książka? Tu zwalniam cię z pracy? Jak? Jak to? Przecież ja tu dopiero siadłam na krześle. Znaczy, no ja już tu byłam. No, jak to? Ja widzowie już tu nie pracuję. Dobra, trzeba wziąć swoje rzeczy i chodźmy. Chodźmy stąd zapłakana.
Ojeju, to chodźmy stąd. Dopiero co przyszłam, a oni już mnie zwalniają. Czy no ja już tu wiele razy pracowałam w tym banku, ale już mnie zwolnili. Szkoda wielka. To chodzimy sobie do mojego. No to może sobie ja też siądziemy tu przy komputerze, coś sobie porobimy. La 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 la. Widzowie, czy mi się zdawało, że przed chwilą ktoś dzwonił do drzwi? Czemu te drzwi są otwarte? Okej. Okej. Dobra, tutaj widzowie, co to za tabliczka? O. Dzień dobry. Zapraszamy cię do nowej pracy. Tylko musisz sobie wybrać, gdzie chcesz pracować? What? Ej, widzowie, tu jeszcze, patrzcie, co mam. Jeszcze tu jest papier podpisany, że mogę pracować. Wow, niesamowite. Wow. Dostaję pracę, dostaję pracę. Hej! O, witam. Dzień dobry, dzień dobry. Okej, wow. Normalnie dostaję pracę, wow. Dzień dobry, zapraszam cię do nowej pracy. Nie spodziewałam się tego, ja sprawdzam mieszkania. Uuu, o, dobrze. Proszę wejść. Dobrze, proszę wejść. Dobrze, proszę wejść. Dobrze, proszę wejść. I sprawdzam co też pani. Sprawdzę też pani. Okej, weźmy sobie. Dobra, tam mam takie oceniające. Wow, to ja awans pracy. Dobra. No, zobaczymy. No. Ja muszę iść. Muszę iść do pracy. Albo wiecie co? Czekajcie, ja sobie miałam to wybrać, tu kazali mi nacisnąć ten przycisk.
Okej, to bądźmy na przykład szeryf, sportowiec, muzyk, dyrektor, detektyw, gracz, ratownik, odzież, pokojówka, kościół, pilot bezpieczeństwa, pisarz. Pizza? Dobra, ja już wiem, za kogo chcę się mać. Pizza! A czekajcie, czekajcie, puść. Będę co? No, o kurczę, nie wyłączam komputeru, przepraszam. Mhm. Co to jest? Ale co, ale co? No, ta szklana podłoga. Taki styl, taki styl. Przypał. Raz mocno skoczę i to pęknie. Przepraszam. Przepraszam. Pani to zmieni, przyjdę za tydzień. Dobrze, do widzenia, dobrze. Oh my god, no nie pęknie. Zobaczcie, to jest kilka gra. Tak oszukuję. Ja muszę iść do pracy. Okej, weźmy sobie, usuńmy i weźmy sobie nowy domek. A jakiś nie będzie, to nasz nowy dom przyjdzie. Dobrze. Widzę bez tej podłogi, nie? Ej, a mogła zostawić tamten. Jakby nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Dobra, weźmy jakiś taki koszyk. Mam nadzieję, że ten... Dobra. To wiem, muszę iść do pracy. Znaczy, no ja tu chyba pracuję, nie? A, dobra, miałam być pizzerią, nie? No dobra, no to będziemy pizzerią. Tylko sobie zmienimy kolor domu. Na biały niech będzie. Wow! Dobra, i weźmy sobie teraz... Pizza napiszemy, pizza, pizza. Pizza. Dobra. To jest prawdziwa pizza. Nie no, żartuję. <clears throat> Musimy jakieś takie... Tu musimy wpisać pizza. Pizza.
Ale nie o takiej galocie mi chodziło, tylko o takie. Może tu będzie. Może będzie. Jest takie coś, a nie, dziewczynki mają takie. No to takie coś właśnie mi chodziło. I mieć taką lepszą minkę. Weźmy sobie, wybierzmy taką. Na przykład albo taką średnią, albo jestem lepsza od ciebie. Nie, to jest chwalenie. Czy no takie mądrzenie się nie będę. Dobra, weźmy sobie taką. Weźmy sobie taką. Weźmy sobie taką. Weźmy sobie taką. Dobra. Weźmy sobie taką piękną buzię. Albo inną. Albo taką. O. Dobra, weźmy teraz. Dobra, nie żartujemy teraz. Normalnie musimy wziąć jakiś dobry make-up. Make-up. To wkurzona będę. Albo po prostu założę tamten. Nikola i tu będzie to. Dobra. Okej, no to w takim razie zaczynamy. Na początku weźmy sobie na początku pizzę, pizza, pizza. Dobra, weźmy sobie motocykl, żebyśmy mogli tą pizzę zawozić. Jakiś taki, o, no taki tylko musimy zmienić na czerwony, żeby był lepszy, nie? Sobie taki czerwony motocykl, nie? I tutaj trzeba go ładnie zabezpieczyć. A, dobra, zabezpieczony. To będzie nasz motocykl do rozwożenia pizzy. Tutaj trzeba jakoś położyć pizzę. No to tak będzie taki motocykl. Dobra, od samego początku, uwaga. Jeszcze sobie załóżmy czapkę. Ej, to jest śmieszna. Nie no dobra, taka czapka ładna. Pizzy. Nie no, teraz to nie jest żart. No czemu to są takie głupie czapki? Czapki, pizy, dobra. No to może być... Nie. To jest ekstra. Dobra, bierzemy to. No, co wiem, że to nie ładnie wygląda trochę. Dobra, jedziemy. No dobrze, no to a jeszcze trzeba znaczek tu sobie postawić, że uwaga, 3, 2, 1. Pizza. Wow! Może bez tej czapki jednak, dobra. Bo trochę nieładnie jest bardziej, okej. Dobra, siadamy na motocykl. Ściemnimy, ściemnimy, okej, ściemnimy. Okej, ściemnimy sobie motocykl. Na razie nikt nie woła o pizzerię, więc na razie mamy spokój.
O, więc na razie mamy spokój, jak ktoś zawoła, no to jedziemy, nie widzę. Ja sobie postawię tutaj motocykl, znaczy no jakby taki motocykl. Okej. I jadę w razie co, nie widzę, nie? Dobra, jadę w razie co. Na razie widzę, że nikt nie chce pizzy. Pysznej pizzy, piznę. Piznę, piznę, piznę. Nikt nie chce piznę. Dobra, weźmy sobie, siądźmy. Okej, i czekamy na kogoś, kto by chciał. Ja wezmę oczywiście telefon, żeby wiedzieć wszystko. No zobaczcie, tutaj mamy na samym dole mamy pizza. Albo po prostu pojedziemy do wszystkich i będziemy pizzy dawać, nie? To zaczniemy sobie od tego domeczku. Ojej, dobra, dobra, ojejku, troszkę wjechałam. Dobrze, i tutaj mamy, o matko, kochany. No, ten motocykl, nie cierpię go. Dobra. A jeszcze tu trzeba tak wolno jechać. Ta, wolno jechać muszę. Ta, dlatego on tak się... To będę tak 30 jechać i... Dobra, i zwiększyć, okej. Okej, banza... Nic mega słabe, nie polecam. Co? Taki... Dobra. Lwomistrz czarnej magii. Dobra, weźmy sobie tu, podjedźmy. O, uwaga. Wow, matko, troszkę się boję. Dobra, okej. Łoko, żeby mnie nie zbanował, trzeba tak dalej trochę stanąć. Okej. Nikt nie przyjdzie, to nie dajemy. Dobra, czekamy. Co jest napisane? A, nic, jest po angielsku. Czekamy, czekamy. Nie ma, nie ma nikogo, więc idziemy dalej. Nikt nie chce tutaj pizzeriki. Okej, no to jedziemy teraz do tego bogatego chyba domu. Czy jeszcze... A nie, tu jeszcze jeden dom jest jakiś. Sobie jedziemy do tego domku. Chyba, ale jak nie jest to Polska, no to nie idziemy. To nie Polska. Znaczy, no chyba nie. Okej, jedziemy do najbogatszego domu. Trzeba nie walnąć w ten dom. Wow, dobra, to jest bogaty dom. Troszeczkę bogaty. I wjeżdżamy. Uff. Troszkę porysowałam ściany. Wow, dobra, wjechałam. Dobra, tutaj troszkę się... Widzę, że nikt tu chyba nie mieszka. Ale zobaczymy. Uwaga, to jest najgorszy dom. Ja nie chcę stanąć na tym białym, bo to jest pewnie nowe. No dobra. To nikogo, ja się boję, widzę, bo to wszystko zasłoni te rolety, ja uciekam, nie? Dobra, ja się trochę boję się trochę. Wow, żeby mu nie walnęła tu. Oj, oj, dobra, nie, nie walnęłam.
Dobra, jedziemy teraz na drugą stronę. Mam nadzieję, że tam nic nie przywalę i będziemy jechać swobodnie, okej. Jedziemy, jedziemy. Ej, weźmy tą prędkość, przyspieszmy, tylko że w tym motocyklu trochę się słabo jeździ. Okej, o matku. U, hotel. Uuu, szczęść Boże. Dobra, jedziemy naprawdę teraz. Widzowie, no! Tracimy przez to czas, no. O, dobra. Nie obijać się o ramki, nie? Wow, jedziemy! Wow, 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 wow. Dobra, hamujemy. Ja chcę do tego hotelu, a to potem jak skończę odcinek pójdę. No to czyli tam wszyscy są, to już przyjadę tam do hotelu. Wow, wow, dobra, weźmy tutaj sobie zaparkujmy. Okej, idziemy prosto. Wow, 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 wow. Dobra, idziemy prosto. Okej. Nie zajęty. A, dobra. Szybko! Nie, to ja chcę kupić! Nie, to ja chcę kupić! Nie, już dobra, żeby... Sorry, widzowie. Szybko przez was pokój 15. Proszę ja, proszę ja, proszę ja. Proszę ja. Dobra, weźmy teraz. Dobra, widzowie. W dzisiejszym odcinku to koniec. Zostawcie łapeczkę w górę i sobie pa, pa!